Co z tą miłością? Jeden, dwa, trzy. Dla tych, co wybrali jeden. Zaufanie. Zaufaj, twoja miłość wkrótce do ciebie nadejdzie. A jeżeli już jesteś w związku, to zaufaj. Zaufaj swojemu sercu. Twoje serce wie, co dla ciebie jest dobre. Dla tych, co wybrali dwa. Przyjemność. Udanie spędzony czas z swoimi partnerami. Jeśli takich nie macie, to już niedługo takiego na swojej drodze spotkacie. I trzy. Niewierność. I tutaj uwaga, bo jeżeli sam tkwisz w układach trzecich, może wyjść to na jaw. W układach, które gdzieś macie partnera, to zwróćcie uwagę na to, czy coś dzieje się nie tak. I wtedy należy po prostu porozmawiać z tą drugą stroną. Lub sami się domyślacie, że tak jest, więc jeśli to tolerujecie, no to tam tej miłości nie ma u was w związku.